Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z serii Hardkorowy Unboxing, a dzisiaj będę testował wytrzymałość puszki z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące siedemnaście. Oczywiście nie chodzi mi tu o to, żeby niszczyć specjalne karty, po prostu chcę sprawdzić, na ile są wytrzymałe te produkty, no i czy karty i saszetki wytrzymają to, co za chwilę zrobię, także widzimy się już za chwilkę. Dobra, wypróbujemy sobie teraz w tym odcinku test wytrzymałości pod ciężarem kół samochodu. A jest tutaj ze mną gościnnie w odcinku brat mojej żanki. Siema. No i dobra, zobaczymy, czy puszka wytrzyma ciężar samochodu. Okej, stój! No i dobra, no jak widzicie, puszka jest nieco zgnieciona. Wygląda ona tak. No jestem strasznie ciekawy, jak wyglądają karty w środku i czy w ogóle ją otworzę normalnie. Folia jeszcze się ostała. <laughs> Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Czy ją w ogóle otworzę normalnie rękami? No nie, nie, nie ma szans. Nie da rady. Ale się przygotowałem. O. <laughs> E, no pięknie. Nic się nie stało. Limitka jest cała, nie jest nawet poniszczona. Widać, widać. Dobra. Włożymy ją tu. Tu mamy drugą kartę specjalną, też jest cała. Więc puszka wytrzymała ciężar samochodu. Sorry za oświetlenie, ale dobra, zobaczymy, jak będą wyglądały saszetki. Uch, puszka wygląda nieźle. Zamkniemy ją. O. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zobaczymy, czy karty w środku wytrzymały, ale pewnie też. Więc chyba trzeba będzie jakąś ciężarówką przejechać. Dobra, bazówki. <clears throat> Tu mamy Next Generation. I tu będą chyba też już bazówki. O, co to tak poobkręcane? Bazówki, no ale karty nie są uszkodzone. Więc puszka wytrzymała ciężar. Ciekawe, jakbyśmy przejechali. Nie, duże puszki byśmy nie dali rady przejechać. I co tu jeszcze jest? Dobra, tu będą pewnie bazówki.
Bazówki. Dobra, lecimy z kolejną. Myślałem, że będzie gorzej. I tu co jest? Fans. Ale ciemno. I bazówki. Ja no mogłoby coś fajnego jeszcze wpaść w tej puszce. Jeszcze dwie saszetki. I jest goldzik z Chile. I bazówki. Dobra, ostatnia saszetka. Ej, no co tu? W ogóle nic nie wpada fajnego. Tylko jeden gold, nic więcej nie będzie. I tu będzie też tylko fans, ale Neymar. Jest i Neymar. I tu pewnie już nic nie będzie. Nie będzie. Jest jeszcze kucharczyk z Legii. Dobra, jak widzicie, nic się nie stało. Limitka jest nieuszkodzona dobrze, bo jej nawet nie mam. Także jeżeli chcecie więcej serii z, mm, filmików z tej serii, no to zostawcie łapkę w górę. Możecie napisać, co mam zrobić w kolejnym hardkorowym unboxingu. To było na tyle. A wystąpił ze mną gościnnie Rafał. Możesz pozdrowić.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy, trzymajcie się, pa pa!